Halo, halo, dzień dobry, jestem Żelazny i witam was bardzo serdecznie w Minecrafcie 0.30. A jest to bardzo stara wersja Minecrafta, zapytacie, czemu my tutaj w ogóle jesteśmy? A to dlatego, że chciałem przedstawić wam nową serię, w której będziemy budować różne rzeczy w bardzo starej wersji Minecrafta, czyli właśnie tej wersji sprzed 10 lat oraz w najnowszej wersji, czyli wersji 1.13, bądź na snapshotach, akurat dzisiaj będziemy na wersji 1.13. I w tym odcinku zbudujemy domek właśnie na tej wersji 0.30 oraz domek na wersji 1.13. Porównamy sobie, jak ten Minecraft przez te 10 lat się zmienił, co dodano w ogóle, jakie rzeczy można zbudować. Tutaj będzie naprawdę ciężko według mnie cokolwiek zbudować, ponieważ mamy bardzo ograniczoną liczbę bloków, potem wam pokażę zresztą, ile ich mamy, oraz nie możemy latać, więc to będzie taki creative survival normalnie, będziemy musieli skakać i się wspinać, dobra, nieważne. Więc co, widzimy się zaraz na timelapsie, na którym będę już budował właściwy domek na tej wersji, a potem widzimy się na wersji 1.13 i zbudujemy jakiś domek tam, dokładnie na podobnej podstawie właściwie. Chcę, żeby one były dosyć podobne, no dokładnie, dobra, zresztą zaraz zobaczycie, idziemy. Okej, także jesteśmy już na wersji 0.30, właściwie cały czas byliśmy, ale zaczynamy w końcu budować nasz domek. Zaczynamy tradycyjnie od fundamentów, na których będzie wspierała się główna bryła budynku, która będzie zbudowana z drewna, ale póki co budujemy fundamenty ze stone'a oraz cegieł. Myślę, że będzie to wyglądać całkiem spoko. Zresztą nie myślę, że będzie wyglądać to całkiem spoko, wiem, że będzie wyglądać to całkiem spoko, ponieważ jak możecie zauważyć, głos dogrywam już po nagraniu, po budowie. No, chciałem wam tutaj zrobić małego timelapsa, bo za długo by to trwało, ponieważ sam domek budowałem około 12 minut. Sprawa jest w ogóle z tą budową mega utrudniona, ponieważ tak jak wam powiedziałem, nie mamy ani flya, nie możemy latać, ani, co jeszcze przed chwilą się zorientowałem, nie możemy kucać. Dokładnie, czyli jeśli jestem na jakiejś krawędzi, to nie mogę sobie kucnąć, żeby przypadkiem nie wypaść, tylko muszę uważać, żeby po prostu no, uważać. I tyle. Tak, dokładnie. Więc co, zaczniemy już taką właściwą część naszego domku budować, tą właściwą, tą taką jedyną prawdziwą. I z tego co wiem, tak, dokładnie, teraz zaczęliśmy już budować dach, więc jesteśmy już mniej więcej w połowie budowy, ponieważ zostały nam jeszcze tutaj ścianki dookoła, tam zostawiłem to drewno puste w środku. Mam nadzieję, że to jest dla was jakkolwiek wyraźne, ponieważ niestety ten Minecraft, ta starsza wersja odpala się tylko w takim małym oknie. Jest to chyba HD, a ja nagrywam film Full HD, więc musiałem troszeczkę rozszerzyć to nagranie. Mam nadzieję, że tego aż tak bardzo nie widać i zresztą jest trochę rozmazane, ponieważ optymalizacja tej gry też nie była wtedy jeszcze aż taka genialna, ale mam nadzieję, że da się to jakkolwiek oglądać, a jeśli nie, to mam nadzieję, że mój głos chociaż to troszeczkę nie, to źle brzmi. Mam nadzieję, że chociaż możecie sobie mnie posłuchać teraz, tak, dokładnie. Więc co, dach mamy już prawie skończony, nieskończony, kurde, mamy już prawie skończoną obramówkę, czy nie wiem, czy mogę tak to nazwać, mamy prawie skończoną ramkę naszego dachu i zaraz zaczniemy sobie budować już właściwy dach, aczkolwiek teraz jeszcze widzę, że zająłem się ścianami, dokładnie, kurde, nawet nie pamiętam kolejności, w jakiej to robiłem, ale już wiem, dobra, teraz były ściany, zaraz będziemy robić dach, a ja w międzyczasie przypomnę wam, że jeśli ktoś z was jeszcze nas nie subskrybuje, byłoby nam bardzo miło, jeśli zrobilibyście to właśnie teraz, ponieważ wielkimi krokami zbliżamy się, wielkimi, właściwie małymi krokami, zbliżamy się do 60 tysięcy subskrypcji, do których brakuje już naprawdę niewiele, A jeśli uda nam się wbić 60 tysięcy, to robimy 6-godzinnego live'a, na którym będziemy budować miasto, na którym będą konkursy, na którym będziemy z wami grać i tak dalej, i tak dalej. Nie mogę wam zdradzić wszystkiego, ponieważ to będzie taka mała niespodzianka. Zobaczycie, jak wbijemy 60 tysięcy. Jesteśmy już kompletnie na finiszu budowy naszego domku. Ostatnie jakieś tutaj poprawki, ostatnie dekoracje. Dach ma, właściwie piętro mamy zrobione, tutaj jeszcze szybko sobie zrobimy podłogę i to chyba tyle, więc co, przechodzimy do właściwego zwiedzania naszego domku. Okej, także nasz domek jest już skończony. Jak widzicie, jest on cały dosyć ciemny, ponieważ niestety w tym Minecrafcie, w tej wersji Minecrafta nie było jeszcze czegoś takiego jak słońce. W sensie było, ale cokolwiek postawimy do góry, to od razu zasłania pod spodem. O, widzicie? Robi cień pod spodem, także nie wygląda to dosyć fajnie. Nie wygląda to w ogóle fajnie, dosyć fajnie, dobra, nieważne. Jak widzicie, no, wygląda to dosyć słabo. O, może tak to nazwę. I wracając jeszcze do naszego domku. Jest on bardzo prosty, ponieważ no, siłą rzeczy nie da się tutaj zbudować bardziej skomplikowanych konstrukcji. Jednak mam nadzieję, że uda mi się go trochę podrasować z wykorzystaniem bloków, które będą na 1.13, ponieważ właśnie teraz, tak jak wam wcześniej powiedziałem, przebudujemy ten domek, postaramy się jak najlepiej go przebudować na wersji 1.13 z wykorzystaniem jak największej ilości bloków, które są dostępne na 1.13, zresztą z 1.12 również i z innych takich nowszych wersji Minecrafta. I zobaczymy, jak przez te 10 lat się ten Minecraft rozwinął. W ogóle zobaczcie, ile tutaj było bloków. Kurde, ile to jest? Tutaj mamy ich 9, tutaj 18, 27, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 33 bloki, chyba tak, chyba około 33 bloków mieliśmy tylko dostępnych, a w tym momencie jest ich na pewno, ojej, ile? Myślę, że z kilkaset, co nie? Koło 200 albo nawet więcej, dobra, nieważne. To co, przenosimy się na wersję 1.13 i próbujemy przebudować ten domek jak najlepiej w wersji 1.13, no, po prostu. Do zobaczenia za chwilę. I w końcu czas na 1.13, czyli w końcu będziemy mogli się jakkolwiek popisać w budowie, ponieważ w poprzednim budowaniu na tej starszej wersji niestety popisać się zbytnio nie mogliśmy. Ale zaczynamy standardowo od fundamentów, podobnych bardzo co wcześniej. Zresztą wielkość tego domku jest naprawdę 1 do 1 taka sama. Możecie mnie sprawdzać, możecie, nie wiem co jeszcze możecie mnie sprawdzić, jest naprawdę taka sama. Lecimy bardzo podobnie, tylko zamiast cegły dodaliśmy glinę, którą zresztą zaraz podmienimy jeszcze troszeczkę z cegłami. I już właśnie się zorientowałem, że mamy ten domek, właściwie te fundamenty troszeczkę za nisko i teraz dobudowałem je troszeczkę wyżej i teraz jest już naprawdę 1 do 1, tak samo jak tam, tak mi się przynajmniej wydaje, no sprawdźcie mnie, tak? Sprawdźcie mnie. I tak jak już widzicie, same fundamenty możemy zbudować już o wiele lepiej udekorowane, o wiele lepiej wyglądające niż na tej starszej wersji, ponieważ możemy wykorzystać tutaj już raz, dwa, trzy, czterech różnych bloków do ich budowy, podczas gdy wcześniej mogliśmy wykorzystać tak mniej więcej dwa, żeby to jakoś sensownie wyglądało, tylko cegły i tylko stone'a, a teraz to mamy już Nawet nie wiem, jak się te bloki dokładnie <laughs> nazywają, kurde, jak się nazywa? To to nie jest andezyt, to jest polerowana, nie, to nie jest andezyt. Dobra, nieważne. Tak, to jest andezyt? Tak, to jest polerowany andezyt chyba. Dobra, nieważne, bo się jeszcze ogłupię zaraz. I mamy kolejne dekoracje. Okna już przed chwilą też z tego, co widziałem, wstawiłem. I zaczynamy już właściwie górną część domku, tą właściwą, którą również zbudowałem o kratkę za wysoko, ale niech będzie, no już nic nie zrobię, nic nie zrobię, niech tak zostanie i tak wygląda całkiem ładnie. I zresztą jakbym wam tego nie powiedział, to chyba byście się nawet nie zorientowali, to ja tylko mam takie problemy, dokładnie. Także co? Domek zaczyna przybierać już kształtów, mamy już ściany tutaj na pierwszym piętrze, lecimy już w trochę innej kolejności niż wcześniej, ale jest to naprawdę prostsze w budowie niż na tej starej wersji, ponieważ w końcu możemy latać, w końcu możemy używać różnych fajnych bloków, nie to co wcześniej. I kurde, naprawdę widać tą różnorodność, nie, widać te zmiany, które są w Minecrafcie przez te ostatnie 10 lat. Zresztą co, chyba wszyscy się spodziewaliśmy, że zbudujemy coś, że jesteśmy w stanie zbudować na tej nowszej wersji coś naprawdę lepszego, ale nie spodziewałem się, że naprawdę aż tyle się zmieniło, kurde, no nie wiem, no dobra, nieważne, ja tutaj dziwne sentencje mam. Lecimy z dekorowaniem okien, z tego co widzę, szyb, nie okien, tak ogólnie tych ścian. I zaraz będziemy lecieć w końcu z dachem. Niestety, właściwie stety, niestety ten domek na wersji 1.13 budowałem około 6 minut dłużej niż ten domek na wersji 0.30, ponieważ no miałem więcej możliwości, miałem więcej bloków, więc siłą rzeczy budowałem go troszeczkę dłużej. A ja tylko w międzyczasie, jak już zaczynamy budować dach, to wam przypomnę, że możecie podrzucić nam w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć jeszcze w kolejnym odcinku tej serii, jeśli chcielibyście oczywiście taki odcinek jeszcze zobaczyć. Może to być zamek, może to być, nie wiem, jakiś domek na drzewie. Od was to wszystko zależy. Napiszcie w komentarzu, ja na pewno skorzystam z waszego pomysłu. I tak jak widzę, już jesteśmy na finiszu budowy dachu, znaczy na finiszu. Po prostu no, mamy już tą ramkę dachu i zaczynamy budować już właściwy dach, który zbudowaliśmy z pryzmarynu. A to dlatego, że chciałem, tak jak wcześniej zbudowałem liście, zbudowałem te liście dlatego, że chciałem w tym domku zbudować dach z pryzmarynu i chciałem, żeby również był zielony, więc analogia, zielone liście, zielony pryzmaryn, ładnie tutaj wszystko pasuje. I tak, właściwą bryłę budynku mamy już praktycznie gotową. Teraz czas na jakieś dekoracje, których będzie tutaj naprawdę sporo, ponieważ z tego co wiem, musimy zaraz jeszcze dodać jakieś tutaj, zresztą zaraz zobaczycie, musimy dodać kwiatki, nie, jeszcze płotki, dokładnie, tak. Zobaczcie, jaką różnicę w tym wszystkim robią dekoracje. Gdyby nie te dekoracje, ten domek byłby pusty, po prostu, więc jeśli budujecie, naprawdę pamiętajcie o dekoracjach, dają one naprawdę bardzo, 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 bardzo i to jeszcze raz bardzo dużo. Są one naprawdę ważne no tak jak zresztą widzicie, dodają bardzo uroku takim domkom. Co my tutaj dalej jeszcze mamy do zrobienia? Zresztą nie pamiętam, kurde, budowałem ten domek chyba z 17 minut łącznie i mamy tutaj jeszcze do zrobienia właśnie, mamy tutaj do zrobienia te kwiatki, które teraz właśnie robię przed oknami, to są kwiatki, to kwiatki, ale nie wiem, jak to się inaczej nazywa, doniczki z kwiatkami, dobra, niech będzie. I na końcu, z tego co pamiętam, musimy jeszcze dookoła dodać troszeczkę guziczków dla wyglądu, choć one są już kompletnie opcjonalne, bez nich też wyglądałoby to spoko, ale czemu by ich nie dodawać? Zawsze coś.
Także jeszcze z tego co widzę kilka dekoracji i to będzie na tyle. Także ja już się nie odzywam, zostawiam was jeszcze chwilkę z muzyką i widzimy się za chwilę przy zwiedzaniu tego domku. Okej, także witam was już przed domkiem zbudowanym na 1.13. Jak widzicie, mogliśmy pobawić się w końcu dekoracjami i dodałem ich naprawdę sporo. Mamy trochę bloków z 1.13, jak na przykład pryzmaryn i oraz pełno innych bloków, które zostały dodane w późniejszych wersjach Minecrafta. Kurde, teraz bardzo, bardzo, bardzo widać, jak ten Minecraft zmienił się przez te 10 lat. Zresztą widzicie w tym momencie na ekranie porównanie tego domku, jak i domku, który zbudowaliśmy wcześniej. No i właśnie możemy na tym przykładzie zobaczyć, jak wiele rzeczy do Minecrafta zostało dodane. Zresztą, no, czego się spodziewaliśmy? No, wiedzieliśmy, że to tak to będzie wyglądać, aczkolwiek domek wyszedł mi naprawdę chyba całkiem dobrze, nawet nie wiem, czy z tymi dekoracjami nie przesadziłem, aczkolwiek ta górna część domku powinna być jedną kratkę niżej. No i to chyba jedyny błąd, który zrobiłem, ale reszta wygląda według mnie przekozacko. Możecie napisać, który domek wam się bardziej podoba, czy ten sprzed 10 lat, czy ten dzisiaj na 1.13, aczkolwiek wydaje mi się, że odpowiedź będzie jednoznaczna, że ten dzisiejszy, a może się zdziwię, może komuś się bardziej podoba tamten, zobaczymy. Zrobiłem tutaj w ogóle coś jeszcze w środku, już po nagraniu sobie dodałem tutaj w środku jakieś schody, jakieś coś tam, nieważne, dobra, nieważne, po co to mówię w ogóle. Także co, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że ta seria wam się spodoba, jeśli tak, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz komentarz, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku tej serii, jeśli oczywiście chcielibyście takowy. A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o łapkach w górę, komentarzach, subskrypcjach oraz dzwoneczkach, aby nie przegapić żadnego naszego najnowszego odcinka ani live'ów. A my widzimy się, tak jak powiedziałem, w kolejnym odcinku. Pa, pa!